Olewasz mnie.
Bo, bo ja byłem obrażony.
Ewelina. No weź.
No, a co? Zostawiłaś mnie z jakimś Norbertem ostatnio. Poszłaś sobie, ja, ja musiałem siedzieć z nim.
Naprawdę wkurzyłeś się tym?
A on cię obgadywał strasznie.
Nie lubicie się, co?
Znaczy nie, obojętnie mnie, ale ob, obgadywał cię. Ja mówię do niego, że no wtedy jak uciekłaś, ja mówię, że da, ja mówię, weź mi nie mów takich rzeczy, bo co mnie to interesuje, twoje zdanie teraz.
Jak to? Naprawdę?
Dopiero siedział, wiesz, z nami, a później gadał takie rzeczy.
Ewelina, dziękuję.
No.
No, nie wiem, no. Czasami są jakieś takie, wiesz, kłótnie z ludźmi, drobne spięcia. Ale ja chyba sobie robisz. Norbert mnie obgadywał, tak? Nie.
No, no jak, no obgadywał. Mówił, że atencjuszka jesteś i że dla tych, dla giftów to ty byś wszystko zrobiła. Że nawet jego byś sprzedała.
No jak to przecież... Nie, no przecież sam też zarabia na tym.
No, ja tam nie wiem, nie? Po prostu mówię, co mówił. Ja się później z nim rozłączyłem i od tamtej pory nie gadałem z nim. No.
Ludzie mówią, nieprawda, bo Nobel jest miły ogólnie, ale różnie to czasami bywa, no jak to z ludźmi.
Norbert przede wszystkim jest gej.
Znaczy on mówi, że lubi facetów i kobiety. <laughs>
No bo zdesperowany jest.
Ale nie, aż mnie to nie obchodzi, nie?
Zdesperowany jest, to wszystko lubi, no.
<laughs> A ty wolisz kobiety, czy...
Nie wiem, dla mnie dobrego, na mnie dobrego wrażenia nie zrobił, no. Powiem ci tak, o. No nie zrobił.
A ty wolisz kobiety czy mężczyzn? Jak to z tobą jest?
Ja wolę ciebie.
No, pewnie.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo.
Zobacz, Alan, zobacz.
O! To jest ten, miś Puchatek, miś Puchatek.
Piękny, co? Kubuś Puchatek.
Ja się utożsamiam z osłem.
<laughs> Z tym koziołkiem może, nie?
No. Nie, z osłem, z osłem. No. I tam jeszcze był... <coughs> był ten. <laughs> Tygrysek. <laughs>
Zapojemy. A no, właśnie z Kubusia Puchatka to osiołek był fajny, ten kłapouchy, nie? Tak.
Tak, tak. On miał, on miał depresję ciągle. To tak jak ja. No. Cześć Alan, cześć, witam, witam. Zbiera, zbieramy na sobotę rękawice.
Samopoczucie dobre dzisiaj?
Yy, widziałaś wczoraj koncert Kurczaka Pindola?
Oglądałam chwilę cię.
No to nie ja, to, to nie byłem ja. Tylko to był Kurczak Pindol. Ja go wynająłem go dla moich widzów.
Ja tam oglądałam cię chwilę i tak śpiewałeś jakoś tak, takim innym głosem.
To nie ja śpiewałem! No to ci mówisz, że to nie ja.
Nie?
No nie, to był Kurczak Pindol. Ja go wynająłem, opłaciłem koncert dla moich widzów w podziękowaniu, że ostatnio mieliśmy podwójny, podwójne złoto w rankingach. Jako pierwszy w historii polskiego TikToka.
Jaka jest twoja recepta na sukces? Zarówno obserwatorów, widzów, jak i sukces finansowy.
Eee, nie powiem, bo będziesz tak robić i też będziesz bogata i sławna.
<laughs>
Nie, szczerze to nie wiem. Po, po prostu kierować się jakimś, jak, jakimiś swoimi zasadami. Nie oszukuję widzów, nie wyzyskuję ich, staję w obronie słabszych zazwyczaj. Staram się być szczery na tyle, na ile mogę, bo wiadomo, że każdy jakieś tam swoje tajemnice ma. I tyle tak naprawdę, nie? No i trochę, trochę aktorze, bo tak na co dzień to jestem takim mocnym introwertykiem. Jestem cichy, małomówny, a przed kamerą mam taką swoją drugą stronę bardziej ekspresyjną, żeby właśnie mił...
Czyli przed, przed kamerą się bardziej otwierasz, tak?
No na pewno bardziej z siebie emocje wyrzucam, nie? No.
Mhm.
Koziołek chce do nas? To to super, to, to weźmiemy go. Ej, szukałem tej piosenki, którą dla ciebie nagrał, tego nie ma na YouTubie, nie?
Na YouTubie nie jest, jest, jest.
A jak się nazywa? Bo nie, bo ja na przykład, ja, ja Spotify'a nie używam, bo nie umiem, przyznam się szczerze, że totalnie...
No. Wystarczy wpisać, wystarczy wpisać po prostu Sebastian Kalisz i Koziołek, nie?
A to oni we dwoje to nagrali?
I wychodzi mnóstwo.
Bo ja, bo ja wpisywałem na przykład Klaudia, Koziołek, Koziołek, Klaudia. Czekaj, Sebastian. Dodaj Koziołka, bo ja nie umiem, co?
No.
Sebastian Kalisz. Yy, Koziołek.
Hej.
A jest, faktycznie.
Cześć, robaczki.
Hejka.
Siema, twardzielu.
Jak tam wasze...
Jak się czujesz? Co to za operacja była?
Na rączkę złamałem sobie rękę.
A podczas ostatniej walki, tak?
Ta, w trakcie już w ogóle czułem, że mi się przesuwa kość.
O, tak go żeś tłukł, żeś rękę połamał.
No, pływała. Właśnie tam skończyłem serię jedną i podchodzę do niego i zaciskam pięść i czuję, że mi się kość przesuwa. I myślę, o, złamałem rękę.
Straszne.
Aha, aha.
Raz, dwa. Klaudia.
No się obawiam teraz, y, obawiam się teraz, czy nie będziesz miał właśnie dłuższy czas problem z tą ręką, że nie mógł walczyć więcej.
A to może, a może wywróż w kartach, a, ale którą? Tą, co się tasujesz, czy nie?
Nie, drugą.
O Jezu, jak dobrze. Dziękuję bardzo za prezenty.
Ej, kochani, ale tu nie możemy tak przegrywać.
A może spójrz w karty, co?
Ej, Klaudia, a co byś powiedziała na przykład na twierdzenie Pitagorasa ze mną i Alanem?
Ja nie wiem, ja byłem słaby z matmy.
Weź, weź.
Dziękuję, Akselinko.
Ja nie wiem, o co mu chodzi.
No, trójkąt prostokątny.
Widzisz, jaki on jest.
Ja nie chcę trójkątów.
Tak. Ale, ale ty byś nas dwóch obdzieliła,
<laughs>
Nie.
co? Porówno.
No.
Czy, ale nie, ale kogo byś wolała? Pana tą łapę. czterdzieści dwa w karabinie.
Ja bym miała wybrać tak serio, to jednak wybrałabym Psycho.
No, oczywiście, że tak.
Dlaczego?
No.
Dziękuję bardzo. Serca. No po prostu jest, fa- jest fajniejszy, miły, inteligentny.
Bo ja do Klaudii pasuję duszą.
Czasami coś tam dowali, nie jak wszyscy, no ale jest taki uroczy.
Dłu- Długie włosy mam.
A nie uważasz, że ciebie jest tyle, że starczyłoby dla nas obu?
Starczyłoby dla stu nawet, nie? No w ogóle. Weź.
Ej, dobra, a jakbyśmy się mieli na przykład podzielić na pół, to co byś wziął? Bo ja biorę tył.
Nie, kończymy rozmowę. Kończymy na raz.
Nie, ale nie ma tył przód, góra czy dół. Ja biorę, ja biorę górę, bo piękną buzię i oczy ma. Ja, oczy są najważniejsze dla mnie.
O,
Dla mnie oczy są najważniejsze.
<laughs> Boże.
o, no. No to ja chyba już dół.
Tam mnie ośmieszacie, no.
No to ty chyba dół. To ty chyba dół.
Jaskinia Wolbromska.
Jedź, jedź, jaskinio Limanowska.
<laughs>
Dwie różyczki, kochani!
Kochani.
Jedna!
Wygrajmy, wygrajmy, wygrajmy.
Jedna! Nie wbiliśmy.
Drugie miejsce, no.
No. Ale widzisz, Klaudia, dobrze, że masz dystans, ja też mam dystans na przykład. Do mnie cały czas mówią, Sajko, jaki ty jesteś fajny, mądry król TikToka i wiesz, i się nie obrażam za to w ogóle.
Czekaj, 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 czekaj. Kto tak mówi?
<laughs> Ja się w ogóle za to nie obrażam.
Yy, piosenka właśnie. Oh, he's sweet but a psycho, a little bit psycho.
O, dokładnie.
Dziękuję, Lider.
No, nie taki little, piętnaście centymetrów to potrafi zamieszać, wiesz.
<laughs>
O.
A słuchaj, bo kto król?
Boże, Boże.
Ja jako pierwszy w historii polskiego TikToka zdobyłem podwójną koronę ostatnio.
No dobra, a na przykład to piętnaście centymetrów, Klaudia, czy to jest wystarczająco, czy trochę jednak za mało?
Zależy to też od y, anatomii y, partnerki.
O, a jaka jest anatomia w tym przypadku?
No to ty musisz już Klaudii pytać. No to jej sprawa.
Hej, moi drodzy.
On jest zboczony tam koziołek.
Witam serdecznie.
Klaudia Uniunku, jaka jest anatomia?
Drugie miejsce żeśmy mieli chociaż, kochani, weźcie. No, trzy punkty. A, trzy, trzy tapy brakuje.
Klaudia Uniunku, jaka jest anatomia?
Tyle osób jest, a nie, nie tapują, no.
Ej, a to nie tapują, czyli nie używają paluszka. A to jest, wiesz.
O Boże.
Patka.
No, dziękuję Poligi.
Bardzo.
Kochani, możemy przegrać bitwę.
A, bo, ej, Klaudia, wiesz, gdzie możemy się spotkać?
Widzisz, widzisz, ja miałam nagrywać haul zakupowy, a gadam tutaj z wami.
O, to dawaj! Pokazuj, co kupiłaś. Pokazuj.
No dawaj.
Ale ja filmik chcę zrobić. Filmik teraz
No ale to nagra
No tam
najpierw.
potem.
filmik, szoty będą, ta szoty będą.
A tutaj dla nas, tutaj dla nas.
No. Taki ekskluzyw.
<laughs> Nie, no nie.
Mydło pewnie, co? I szampon. Bo ty cały czas te mydełka różne.
Znaczy ogólnie tak, kosmetyki będą też ulubieńcy, bo kupiłam tam, ale jedzonko, wiesz, napoje, pyszności.
Hmm. Czekaj, ja muszę się odnieść do komentarza. piętnaście to mało. Słuchajcie, dziewczyny, wy się nie chwalcie, że dla was piętnaście, czyli średnia europejska to mało, bo to, że macie wielkie dłonie i rozklapiochy wiszące, to nie jest, nie ma się czym chwalić. Dla porządnej, zadbanej kobiety piętnaście to aż nadto.
Tak, a to jest akurat prawda, że jeżeli kobieta uważa, że
Prawda, Klaudia?
Grażyna, dzięki.
piętnaście to mało, to znaczy, że najprawdopodobniej ma cennik.
Tak.
Ale, no, ale to nie ma znaczenia, no. Dla mnie miłość czy spotykanie się...
Ale wiecie, ale takie gadanie.
Mam rękawice.
Klaudia, przyznasz mi teraz rację pewnie jako kobieta, do wszystkich kobiet, które e, wyśmiewają się z mężczyzn, jeżeli chodzi o rozmiar przyrodzenia. Może pokażcie swoje asymetryczne piersi, e, swój celulit, e, swoje kapy pokażcie, czy macie takie jak na filmach dla dorosłych i wtedy będziemy rozmawiać.
No, a ty, Klaudunku, na przykład nie masz żadnej z tych rzeczy, bo jesteś ideałem.
Nie?
Oj, twoje słowa brzmią zawsze jak kłamstwo, no.
No na pewno nie masz piętnastu centymetrów.
Ej, a wiesz, że jak ty byś się urodziła parę tysięcy lat wcześniej, to to ty byś była na sklepieniu kaplicy sykstyńskiej?
Zawsze. Powiedz mi, czy podczas tej walki to tylko...
I na, i na, pe- i na pewno polowaliby na ciebie mężczyźni.
Powiedz mi tak szczerze. Powiedz mi tak szczerze, koziołku. Czy podczas tej bitwy to tylko ci uderzyli w łapkę, czy w mózg tutaj, w główkę też?
Ja nie mam mózgu.
A wiem, tam nie ma nic od dawna, faktycznie.
O.
Jest, jest lekko.
Ej, kochani, bo nie chcę nic mówić, ale właśnie przegraliśmy bitwę z jakimś typem, który ma kapelusz Stitcha.
No. Opaskę do spania, przepraszam bardzo.
<laughs>
Zatwierdzam.
A Boże, sorry.
Mm.
Miałem zatwierdzić chyba, tak?
No czekaj, tu już.
Zatwierdzić?
Tak.
No ja zatwierdzam i co?
Klaudia jeszcze musi zatwierdzić.
A jest.
Dobra.
O, Klaudia wywali. O, jest, dobra.
Dobra, kochani, niszczymy teraz! Klaudunku,
Chyba ciebie, wiesz?
No.
a to prawda, że, to prawda, że ty byłaś obiektem polowań przez mężczyzn, jak to tutaj Alan zauważył?
Chyba ciebie. Kochani.
I to, i to, i to, i to nie jeden.
Polują na mnie cały czas, wszędzie.
To, to całe plemię.
A to miała wtedy więcej włosów chyba, co?
No widzisz, no, polują, a ja dalej siedzę sama w domu, no.
Całe plemię.
Razy trzy. Dobra, Paulincie, nic nie dzieje. Mamy rękawice.
Słuchaj, bo, bo ty masz twarde serce, przez ciebie się strzała Amora nie przebije. Ty masz serce z kamienia.
No. Pewnie.
No.
Kaja, Martyna.
A jakby się odbiła?
Nie, ja lubię.
Wiesz, że to możesz...
Klaudia jest super.
Wiesz, że jak chcesz, żeby Klaudia się w tobie zakochała, to ty się możesz zakochać, bo strzała Amora się odbija i trafia ciebie. Dziękuję bardzo, Ewcia!
A, odwrócona karta.
No nie, no teraz przegram już.
Ej, dasz mi, Klaudia, wróżbę?
Ja też, ja też przegrywam.
Proszę.
Na temat rączki?
Nie chcę.
Nie, tutaj się nam ta seria winów nie, prze, nie, nie przepada w trójkach. Także luz.
No Klaudia, wywróż mi, co będzie z rączką.
No sprawdzę ci.
Dobra, no. A i te zakupy przynieś, pokaż. Ja lubię patrzeć na te zakupy.
Właśnie ten filmik miałem nagrać i co? I dalej jestem tutaj.
Hmm.
A, a wiesz, gdzie możemy się spotkać, Klaudia?
Po nocach będę siedziała dzisiaj.
Ja jutro jadę z rana do Pawłowa pod Ciechanowem na strajk pod schroniskiem.
A przez Warszawę jedziesz?
Mogłabyś nam pomagać, pomogłabyś, mogłabyś nam pomagać sforsować bramę. Tam wiesz, ile psów jest do uratowania?
dwadzieścia trzy różyczki, kochani.
A co tam się stało z tym Bytomiem? Zamknęli, nie?
O, tak, rzucaj różyczkę.
W Sobolew zamknęli, tak.
A, Sobolew.
Pani, rzucamy różyczki.
A, a właśnie, bo ten, Nona chce z tobą porozmawiać.
Yy, ze mną?
No.
Ja nie mogę.
Boisz się jej?
Yy, nie rozmawiam z osobami, które są po wyrokach.
No powiem ci. Hmm.
To, to ja chyba muszę iść stąd, widzowie.
Moim zdaniem, tak. Jeśli chodzi o tą rękę, moim zdaniem, jeśli chodzi o tą rękę, to owszem, mogą z nią być
No.
Hmm.
problemy przez dłuższy czas. Tu widać taką jakby ranę, ból, kontuzję i to potrwa jakiś czas. Przez co możecie ominąć, powiedzmy, chwilowo cię może ominąć sukces, albo jakieś większe osiągnięcia i uznanie ludzi. <clears throat> Ale po dłuższym czasie, mimo wszystko, będzie ta radość, świętowanie zwycięstwa jeszcze, ale bym powiedziała, że to po dłuższym czasie dopiero. Nie od razu. Będą problemy z tą ręką. Poważne problemy.
Mi się wydaje, że ta rana to może, że ta rana to może chodzić o serce moje złamane ze
Ale na końcu...
Dziękuję bardzo.
względu na to, że nie chcesz ze mną być, Klaudia. Razy dwa i
No śmieję się, śmieję, ale
Dziękuję dwa,
rękawica,
tak mówię.
widzowie.
kochani.
Tak, tak jak mówię, na końcu znowu jest ta radość i prędzej czy później ten sukces i uznanie ich pochwały przyjdą znowu.
Tak. Dziękuję, nie ma mowy.
A, ale, ale, ale czemu ta ręka ma taki duży wpływ na sukces i uznanie?
Ale no ma. Jeżeli kogoś bijesz podczas walki, to ma.
A, ale jak bije konia?
A z drugiej strony, jeżeli on, jeżeli on będzie miał problem z tą ręką, to na przykład może nie unieść szklanki, może się trzęść ręka, albo nie będzie napisać coś, nie wiem.
Hmm.
To prawda. Dobra,
Nie będzie mógł ciebie
Prawa ręka.
Ola, piętnaście minut, dobra?
znosić już.
I się przeniosę.
Na przykład. O, już musi komputer gasić.
Nie, właśnie nie, bo on mi blokuje komputer.
Dobra, Klaudia, pokaż te mydła, co kupiłaś, czy tam, czy tam kupiłaś.
No dawaj to mydełko. Kochani, pięć sekund jeszcze.
Nie mydła.
Ej, ale Sajko ma dużo punktów.
Ja najpierw filmik muszę nagrać, potem będzie na live'ie.
No ale tutaj, tutaj więcej osób zobaczy, patrz, trzy, ja mam trzy tysiące osób, ty masz pewnie z tysiąc pięćset.
Najpierw film. Na... Ale nie spokojnie, po jed... nie wiem, powiedzmy po dwóch dniach mój haul zakupowy ma tak sto pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń. Przynajmniej.
No, no ale tak, to chociaż, chociaż połowę nam tak, wiesz, taką zajawkę pokaż.
No.
No.
Dzięki za obserwację,
No dokładnie.
Daj trochę.
kochani.
Pokaż nam.
Nie, ja chcę na całym ekranie nagrać po prostu.
A, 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 ale co kupiłaś? U, u, ubrania, czy co?
Wpadnijcie na mój profil za dwie trzy godziny. Yy, powiem ci, nie, słodycze ci pokazuję.
Dobrze, Urbi.
Słodycze, jedzenie, picie.
Ej, a właśnie, bo ja w ogóle nie czaję, bo, bo ja nie wiem kto...
A kosmetyki dopiero później.
Będziesz robić haul zakupowy z jedzenia?
Ej,
No i kosmetyki to będą wkrótce, w najbliższych dniach.
ej, Sajko, a kto to jest ta Nona? Bo ona do mnie napisała, że coś chce ode mnie i zamiast napisać, to się chciała koniecznie na live, żebym... To ja nie, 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 jak coś chce, to niech napisze.
Kochani, pączki z celu mile widziane, ale przegramy.
To jest taka, to jest taka dziewczyna, kobieta, której dałem kiedyś kosza, więc możesz ją za to cisnąć, bo ona chce cię cisnąć, że się zakochałeś w jej koleżance.
Mhm. A.
Znaczy się podszywa, jej, znaczy nie koleżanka, to jest jej stalkerka, z którą ona ma sprawę w sądzie i ona się podszywa pod jakąś kobietę, w której ty się zakochałeś.
No. A, okej. Rozumiem.
Tak to opowiadała przynajmniej na live'ie, nie?
Rozumiem. No to jak, to jak coś chce, to niech napisze na priv, bo jakby nie rozumiem, czemu miałbym się z nią łączyć i rozmawiać.
dziesięć sekund więcej, o.
Koziołek się wstydzi.
Grażyna, dzięki.
No, na koziołek to jest wstydliwa sprawa dla niego.
Mega.
Tak.
To prawda.
A ty widziałeś, jak ona finalnie wygląda?
Nie.
A, bo mamy jej zdjęcia, ja ci mogę pokazać.
A mnie jakby to nie obchodzi.
Grażynka, dzięki.
<laughs> Nie, nie wstydź się, no zobacz, <laughs> czekaj.
Ja się przesun- ja się przesunąłem już na osi czasu, stary, dalej.
Ja was na razie opuszczam.
Dziękuję za rozmowę.
Gdzie?
Spadam, bo muszę nagrać ten filmik zaraz.
No czekaj, jeszcze jedna.
O, dawaj jeszcze jedną, no.
Ostatnia, dobra, ostatnia.
Ost- o, ostatnią.
No bo później idę.
Czekaj.
Ale daj mi spokój.
Mam tylko osiemnaście procent baterii, jeszcze muszę nagrać filmik.
Pa.
Do live'a się zrobić.
To jest, to jest ta twoja piękność, jak coś, nie? O, o.
Nie widzę. A, no okej. Okay.
Boże.
Ja nie wiem, no ja ją...
Ale szczerze,
Szczupła, zgra- szczupła, zgrabna.
Ja ją ogólnie lubiłem, to mi to tam wiesz, obojętne. No klikaj bitewkę, klikajcie.
No. Wygląd nie jest ważny.
wiesz co, jak dla mnie, co, coś tu się nie zgadza mi mimo wszystko, bo yy, ta kobieta miała taki młody głos, a to jest jakaś dziwna baba, nie wierzę, nie wierzę w to.
No.
Dobra, klikajcie bitwę.
No ja zaakceptowałem. Klikaj, Klaudia.
Klaudia, czekaj, ja nie widzę, żebyście kliknęli.
Nie, to koziołek.
Poczekaj, jeszcze.
Ja kliknąłem. Mam. Czekaj na...
Dobra, jest.
O, innych.
Dobra, Klaudia, ty już tam nie bądź detektywem.
No. Pierwszy punkt, znaczy pierwszy razy trzy
Ale nie,
Ej, co tam się dzieje w
widzowie.
nie, nie, nie chce mi się wierzyć.
ogóle?
Nie chce mi się wierzyć, że taki...
Nie, ale to wiesz, głosy mogą być różne. Ja też mogę, wiesz.
No jasne, że tak, przecież czasami...
Już ten wtorek kubełek K F C za jedyne czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie chce mi się wierzyć, że...
Klauduniek!
Chcesz skorzystać?
Śliczny Klauduniek, malutki Klauduniek.
Tak.
Nie chce mi się wierzyć to, że taki mądry, inteligentny Jarek dałby się nabrać na jakąś laskę, której nie widziano na oczy.
Razy trzy.
Proponowali mi wspólnego Sylwestra przecież. Nie, no coś mi nie...
Klaudia, ja ci powiem tak.
<laughs>
Jak testosteron ci zaleje rogówki, to uwierzysz w wiele rzeczy.
O właśnie, to mnie romantyczne emocje tak...
Ale teraz się wyprostował, teraz jest z Aleksandrą, podniósł standardy, jest dobrze, wiesz.
Y...
Razy trzy.
Mnie romantyczne emocje tak oślepiły, że poszłam do Sebastiana i do innych facetów.
Dziękuję bardzo.
No,
Ale ty tym żyjesz teraz, ty tym jeszcze będziesz żyła przez dwa miesiące. Ja jestem już dalej. Tamte, wiesz, te grażyniaki to jeszcze przez trzy miesiące będą bredzić jakieś rzeczy, a mnie to nie obchodzi.
no dobra, wiesz o co chodzi, no tylko chodzi o to, że, że nie
No ale kiedy to było? Dawno, nie?
Z miesiąc? Ale to, że ja z nią gadałem, tak?
spotkałeś się z nią i nie gadałeś z nią na wideo,
No, że, że wyszło, że to jakaś fej, fejura jest, nie?
ale,
Miesiąc temu. Nawet nie cały chyba.
ale mówię,
Z miesiąc temu?
No.
że
A to, to jest Aleksa, to z Aleksandrą świeża sprawa.
Ale ja z Aleksandrą się przyjaźnię od zawsze. Bo my byliśmy parą w ogóle.
ale Jarek, ja właśnie mówię o tym, że
A już nie jesteśmy.
A, że to jest twoja była po
A,
dla mnie to
prostu.
no.
jest dziwne, że nie połączyłeś się z nią na wideo.
Ja też się z moją byłą przyjaźnię, jutro przyjeżdża do mnie.
Nie, dobra, to rozmowa nie ma sensu.
No i ogień. dwadzieścia dziewięć różyczek, kochani.
Z byłymi trzeba mieć dobre relacje.
Dawajcie, rozjeżdżamy ich.
dwadzieścia dziewięć różycz.
Ej, obraziła się Klaudia, bo nie dostała atencji odpowiedniej, nie mogła się wypowiedzieć.
Ona coś gadała. Ona, ona gadała, że idzie sobie czy coś?
No i była jest wściekła, bo przestała ten słuchać. I ją nie słuchaliśmy. Dziękuję, wyklęta.
Aj tam.
Kochani, dwadzieścia dziewięć różyczek, dawajcie, wygrajmy z Psycho.
No. Wordes osiemnasty? Gdzie? W którym rankingu?
A o co chodzi? Ty, ja w ogóle specjalnie, jak ty powiedziałeś, że chcesz wyprzedzić żabę rudego, to ci tyle tych popularów rzuciłem, już mnie palec bolał.
No i wtedy, i wtedy, i wtedy właśnie podwójne złoto wbiłem i w dziennym, i w popularnym.
Tak?
A, a teraz będziemy pierwsi też, bo mamy dwieście pięć. Słuchaj, ja mam taką ekipę.
No.
Wornest miał sto dwadzieścia tysięcy o dziewiętnastej dzisiaj. Ja się odpaliłem o dziewiętnastej i zanim się skończyła jedna piosenka, w niecałe trzy minuty już go przegoniłem.
No i dobrze, bo jego, jemu chyba zależy na tym.
Czaisz?
Kochani, pięć różyczek jeszcze.
W chuj, stary.
Nie, no nie będę dawał nony na okienko, jak on nie chce. Jak nie chce, to nie.
Ja z nim nie będę rozmawiał w ogóle. Pięć różyczek, kochani.
No.
Jak coś chce, niech napisze maila najlepiej na koziołek współpraca gmail kropka com.
Jak, jak, słuchajcie, jakby się Koziołek zgodził, to bym dała. Nie będę chujem, że będę na siłę ich tam konfrontował, no.
Nie, no jakby ja nie, nie wiem, ja nie wiem, co ona w ogóle ode mnie chce, jak ja nie wiem, kto to jest za bardzo nawet.
Mówię, kiedyś, kiedyś podrywała mnie, ale...
I jakby nie wiem, czemu ja mam jakiekolwiek jej zdanie rozważać i słuchać go.
Dziękuję bardzo za balony! Ogólnie to jest taka wyjaśniaczka też ostra, nie?
O nie. A ona nie ma wyroku za nękanie szesnastolatka jakiegoś czasem?
No. Nie wiem, jak ma to szacun. Nie wiem, <laughs> nie pamiętam. <laughs> Nie pamiętam. Ej, a ktoś mi pisał, że ten, jak ty o tych wyrokach powiedziałeś, Klaudia, jaki wyrok ma?
Klaudia ma? Nie ma Klaudia.
Hmm?
Chyba. Nie wiem.
Hmm.
Nie za szesnastolatka? Okej. No ja nie wiem, nie wiem właśnie. Coś tam mi ktoś jakiś artykuł wysyłał czy coś.
Aha, aha. Czyli, czyli, czyli znasz ją?
Nie. Wczoraj się zapytałem, bo ktoś mi tam pisał właśnie, że coś były jakieś Grażyny gadają i tak dalej. A ja już, ja odbijam od tego środowiska, bo mi się nie chce w tym, bo to jest to jest najniższej, najniżej położona kasta TikToka, te Grażyny i tak dalej. Ja to nie będę z nimi rozmawiał.
Nie, no pewnie. Każdy tam, wiesz, za Dawid co? Za Dawida jakiegoś. Nie wiem. Ja tam, wiecie, ja tam nie oceniam po wyrokach. <laughs> Nie jestem hipokrytą, kurwa.
No nie, no wiadomo, że jakby wiesz, no, każdy może tam, czasami też są niesłuszne wyroki, nie?
<laughs> Tak, tak, dokładnie. Każdemu się może noga powinąć. Wiecie, jak to jest. Jak to ona ma na TikToku? No Nona, przecież tutaj była na czacie. No.
Dobra, kochani, minutka.
Kurde. Tak, ostatnia bitwa i lecimy dalej, widzowie. Bordes ma sto osiemdziesiąt tysięcy.
Czemu rozmawiam z Sajko? Bo Sajko ma wyrok za bycie alfą.
Tak. Sigma, Sigma boy. Ty widziałeś, jak tego Grande trzasnęli?
Na detektywa, nie? Ale złapali go jeszcze raz, czy co?
No.
Czy o tym detektywie?
No nie, ale ty, ale co o tym sądzisz? Bo dla mnie powiem ci tak. E, nic tam jakiegoś super odkrywczego nie było, ale wiarygodności stracił w chuj. Już mi się nie chce go oglądać, nie?
Znaczy no...
Na, dla mnie wiarygodności stracił.
Aha, że sześćdziesiątką jest.
No bo wiesz, on tak gadał. Znaczy to, to, to jedno, ale drugie, że on taki gadał, wiesz, hej twardzielu, każdego z życia rozliczał, a na Melinie mieszka, syf człowieku. No straszna hipokryzja wyszła, więc powiem ci, że no nie, no nie.
No w ogóle mnie, wiesz, też nie dziwi jakoś szczególnie, że ktoś w internecie jest hipokrytą.
No tak, ale że aż takim to powiem ci, że ja się, ja się dałem nabrać na to, że on jest taki, wiesz, kumaty, że on sobie fajnie życie prowadzi. Yy, I, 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 i mógłbym, bo on fa- fajnie punktował tych raperów, nie?
Daj ostatnią. Nie no, ogólnie jeżeli chodzi o...
Jeszcze jedną?
Me... No ostatnią.
Nie, nie, ja już tobą nie robię, bo ty mi zabierzesz winy, a ja muszę iść.
Nie zabiorę, nie zabiorę, nie, nie zabiorę. Ja nie mam ekipy teraz, serio.
Nie, nie. Dobra, widzowie, ostatnią bitwę z nim robimy, nie?
Ile jest do zabrania, kochani? A ile ty masz winów w ogóle?
<laughs> Nie wiem, pokażę teraz czy nie?
No właśnie nie pokazało.
Zaraz może pokażę, bo powinno pokazać, jakbyśmy we dwóch.
Ej, kochani, w każdym razie jest dużo winków, on nie chce, żeby mu zabrać, dawajcie, zabierzemy. pięćdziesiąt jeden?
No.
No.
Co wy gadacie? pięćdziesiąt jeden winów, kochani.
czterdzieści dziewięć chyba, nie, czterdzieści dziewięć czy pięćdziesiąt, czy coś takiego. Punkty prezentowe razy dwa, widzowie, więc...
Nie, ale wiesz, no jeżeli chodzi o merytorykę, no to tak, no to jakby wszystko było słuszne i to też się nie przedawnia względem tego, tylko dla mnie to były też trochę populizmy, które są oczywiste i wiadome, ale fajnie to pokazywał i bardzo dobrze to montował.
Hmm?
I no szkoda, szkoda, że tak wyszło, że jest jak jest.
To znaczy, wiesz, ja się niczego nowego nie dowiedziałem od niego.
Raz, dwa, kochani.
To jest wszystko to, co ja myślałem od zawsze. E, ale dużo osób, na przykład jak ktoś znajomych miałem, że on tam słuchali, kogo się jarali, mówię, to sobie obejrzyj film, kurwa, o tym ci nie będę tłumaczył. Linkowałem i tam właśnie były tak, takie punche merytoryczne, że też to było spoko.
No.
E, ale wiesz, jak on gadał, że on ghostwriterem, że on robi siano, a siedzi w jakiejś kawalerce obskurnej, kurwa, zajechana jak Kłosowska. No, nie fajnie, nie fajnie.
Ja nie wiem, bo wiesz co, no też no siedzi w kawalerce, no. Może też na przykład ma tam studio.
Znaczy, ale, ale w kawalerce chodzi o ten syf, stary, no. Przecież tam był taki rozpierdol na tej chacie, zapuszczona melina, że no...
Ciekawe, co mu przez domofon powiedzieli, że weszli. No bo oni tylko pod drzwiami pokazali, jak mówią, że detektyw, a mi się wydaje, że tam przez domofon mogło coś innego być, bo to tak, tak to by pewnie nie wpuścił.
Że co?
Tak. Ej, kochani, bo tu jest dwanaście naszych winów na czterdzieści dziewięć jego.
Nie wiem. O, mamy dwanaście do zabrania, widzowie, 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 widzowie. No na, rzuć y, jakiegoś tego tygrysa.
<laughs> Ta, no, no jak wygrasz tutaj u mnie, to się połączymy.
Jak, wy, jak wygramy z Koziołkiem, to się połączymy.
No, jak wygram bitewkę teraz, to się możemy połączyć.
Nie, nie, nie. No. Jak wygram bitewkę, to dam ci szansę, Nona. Cofnę tego kosza.
<laughs> Trzy minutki jeszcze, kochani.
No. O kim mowa? O Grande Connection. No, rozczarowany jestem mega, ale w sumie ten diss bonusa żenujący, no przecież on bonusa tak zniszczył merytorycznie. Dziękuję bardzo za galaktykę piękną.
No dis jak dis, tylko mnie to też zastanawia, wiesz co, no taki bonus, co on ma już zawsze być zamknięty w tym hermetycznym takim rapowo-ulicznym środowisku, bo jak cokolwiek zrobi innego, to od razu będzie hejt na niego, że
Uważam, że nie, że można sobie te horyzonty poszerzać, ale nie w momencie, kiedy on nadal się na takiego prawilniaka kreuje. Bo to nie jest tak, że on nagle zmienił swój content, swój styl muzyczny. On nadal twierdzi, że sztywniutko się nie sprzedaje i coś tam. No się sprzedaje wszędzie, no, gdzie może i za ile, i za ile może. Że on vlog jakiś ostatnio y, nagrał, to ludzie tam pisali, że tam jest więcej reklam, kurwa jedzenia, za darmo już nawet reklamuje knajpy, żeby obiad za darmo dostać.
no, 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 no monetyzuje, no to też wiesz, mi się też wydaje, że trochę się zmienia podejście w momencie, kiedy tam rodzinę założył.
Także... No ale no nie za obiad, stary, no.
No to barter jak barter.
<laughs>
Wszystko sprzedać.
A Korobka, ko, Filipka albo Koro słuchasz? I się nie słucha, ich się tylko ogląda na bitwach, oni są asłuchalni widzowie.
Nie no, gdzie? A nie, Filipka jeszcze można. <laughs> Koro to rapowo jest.
Znaczy, no, Filipek tam progresy jakieś tam robi, e, ale i tak nadal nie, nie, nie. Ja mało polskiego rapu słucham ogólnie.
Ja w ogóle prawie.
Bardzo mało mi się podoba.
Ja prawie w ogóle.
E, Ja na przykład nigdy nie słuchałem Quebo. Wielki fenomen, a na przykład ani jego głos, ani jego flow jakoś mnie kurwa nie urzekają.
Mi siadał akurat, ale na starszych płytach.
Ja lubię punch... Ja lubię punchlinerów, Białasa chyba najwięcej.
Białas jest zajebisty, no to Białas to wiesz.
Takiego wku- wkurwio- wkurwionego. No i Tomba. Tomba bardzo lubię, nie?
O, jeszcze jak ten. Z bifu, z bifu z Ensonem jeszcze.
Jeszcze jak płyt nie wysyłał. No, no. Chociaż ten beef, z miesiąc temu go sobie na siłce tak odsłuchiwałem, bo na YouTube jest taka sklejka ich wszystkich tych, tych numerów.
Tak.
Yy, to kurde nie wiem, bo tam Enson takie linijki siekał, porządne.
Nie no, ja bym powiedział, że Enson wygrał to, nie? Ale Tomba Disy mi się bardzo podobają.
Yy, no on ten, czekaj, Tomb, yy, no z, Enson, z Ensonem to właśnie chyba jedyna taka sporna kwestia.
Dziękuję, Śmieszek.
Na B D O S miał fajne disy.
A na B D O S-a to Fatality, co to jest w ogóle? Kurwa, to jest tak pojebany dis.
No.
Kochani, trzydzieści sekund, jak mamy rękawice, rzucamy rękawice, możemy zabrać czterdzieści dziewięć winów.
Mega, mega. Yy, on ma taki numer, najlepszy raper w Polsce i tam są same one-linery, stary. Cały numer na takich punchline'ach jest, yy, że to jest kosmos, nie? Tylko Warszawa jest to
Dobra, kochani, trzydzieści, trzydzieści sekund jest rękawica.
Widzowie, pilnujemy, pilnujemy. O, dziękuję za piękne balony, pani Kropkowa.
Dziękuję, uśmieszek. Dziękuję, wchodzą ponczusie.
Dziękuję bardzo.
piętnaście sekund, nasze dwanaście winków kontra czterdzieści dziewięć.
Widzowie, pilnujemy. Uwaga, uwaga. Czy będzie pięćdziesiąt do zera, jak Floyd Mayweather?
Dziękuję Kukowski, dziękuję Jagi.
Widzowie.
Dziękuję Aneszka.
Widzowie.
Dziękuję Aneszka bardzo.
Widzowie, pilnujemy. Rzućcie coś.
pięć sekund, pięć sekund, jest jedenaście ponczusiów od Aneszki.
Uniwersa na zaś, uniwersa na zaś.
Sekunda. Dobra, nie wejdzie.
Uniwersa na zaś. Yeah.
Dobra, zabrałem. Dobra, trzymaj się, trzymaj się Alanek. Na razie.
Trzymaj się, zdrowia.
Hej.
Do następnego.